Nie odchodź, gdy do ciebie mówię. W mordę będzie żreć w piach. Co ty wyprawiasz? Zostaw. No a ten co? Wstawiasz się za kolesiem? Zadałem ci pytanie. Gówno pojął. Niech lepiej pojmie, bo jeśli zaraz nie odpowie, zakrwawi tę fikuśną koszulkę. Więcej tego nie rób. Skośny zna język. Jeszcze. Powiedz coś. Nie przepłynąłem łajbą połowy świata, żeby bawić spasione białe kurwy. Wystarczy? Powiedziałem. Myślisz, że możesz tak gadać, bo znasz język? Język na pewno pomaga. Żółtek dostanie nauczkę. Dasz mi radę? To złe pytanie. A jak brzmi właściwe? Prosto. Na pewno chcesz się dowiedzieć?